Co roku na Halloween do GTA Online dodawane jest mnóstwo nowości. Jedną z nich jest 200 dyń rozrzuconych po całej mapie, które ja i Mates mamy zadanie zebrać. Sęk w tym, że każda dynia nakłada na nas przypadkowy efekt. Można wyruszyć efekty takie jak faza, Kurwa!
Dzień dobry!
Zmiana w zwierzę,
Kurwa! Ja pierdolę.
impuls i wybuch. O, wybuchniesz. Wybuchniesz. I kilka innych nudnych efektów takich jak zdrowie i pancerz. Minąłeś. Kurwa.
To teraz się pojawiła.
Nie widziałeś chyba tyle. Przekąski.
Oh shit!
<laughs> Jesteś kojotem. Twój samochód. Ej, <laughs> wsiadaj do samochodu.
Wypierdalaj.
<laughs> Wsiadaj do...
Wypierdalaj z mojego auta.
Bo, wystajesz drzwiami.
Wstawaj. Mhm.
Nie! O pieniądze. <laughs>
Mhm.
O, czekaj, no to na Gamepay. Jak my to w tamtym roku robiliśmy? Tak, to było na tym. Co to kurwa za funky dźwięk? Ej, Mateusz.
Co?
Mam jakiś funky dźwięk, kurwa, co się tu dzieje? Jakaś taka muzyka się załączyła.
O, to chyba slasher.
Co to jest slasher?
Teraz musisz walczyć, kurwa, na śmierć i życie.
O, jest niebieska kropka tutaj.
Już.
O kurwa, jakiś kojot! Wyje. Ty, goni mnie! Czerwony jest! Co jest? Zabić go?
Co?
Czerwony kojot!
Co kurwa te zwierzęta są?
No! Nie wiem, co mam zrobić.
Ja nie widziałem, że...
Jest czerwony, ale się nie rusza.
Zabić go chyba. Zabić go chyba.
Ej, bo on stankował cały magazynek.
Co zrobił?
<laughs> To zabiłem go i co? I zniknął se.
Nie.
A i nic. Muzyka ucichła.
Super. O kurwa, ej, jest tutaj.
Co jest?
Pomóż mi. Nie, ciężarówka!
<laughs> O, jest! <laughs>
Ciężarówka to jest mato.
Bo <laughs> leci, jedzie do ciebie!
O, shit!
Uciekaj!
Myślałem, że go sfejkuję.
<laughs> Uncle's broken. Zniknął. Dobra, to możemy zaczynać, co?
Ura. Ale serio.
Why can't you look where you're going, stupid?
<laughs> Bardzo dobrze.
Ty, bo jest chyba kurwa szyję urwało.
O kurwa.
I poraziło go.
O!
<laughs> I jeszcze kurwa wybuch na dobitkę. Oh shit. Za kółko, za kierownicę.
Co? A, jesteś najebany.
Jak na razie wszystkie efekty są pozytywne.
No nie wiem. Kurwa! Tu jest.
Czemu jest burza?
Faza.
Oh my god!
<laughs>
Lois, I'm a dog. Lois. Lois.
You some ungroomed.
Fuck you! <laughs> Co? A. O! Tak, za każdym razem jak dynie zmieniły nas w zwierzę, pojawialiśmy się w tym samym szpitalu. Nieważne gdzie na mapie się to stało. Uwaga, wybuchniesz. Kurwa, znowu trzeci raz!
Ja pierdolę! <laughs> Wielka świnia, dzień dobry.
<laughs> O!
Halo!
Raz!
<laughs> Chodź tu, świnio. Chodź tu. <laughs> Bośniacka świnia.
Jakie bydle. <laughs>
No.
O! <laughs> Nie! Faza. Ale synchro.
Mówisz na człowieku.
<laughs>
No, ten gościu zaraz.
Ojej, sorry. Kolego! Zabij go. <laughs> Nie mnie!
O kurwa, nie!
<laughs> O nie, gang!
Sorry. Sorry, wlazłeś mi kurde pod... <laughs> Pod linię strzału mi wlazłeś.
<gasps>
Kurwa. Mogę ci kopnąć?
Nie! Nie!
O kurwa.
<laughs> O kurwa, gnata wyciągnął! <laughs> Nie!
Przed chwilą przyjechał jakiś kurde z rodzin na skuterku.
Nie mów tak.
Agio.
<laughs> Nie mów tak.
Dzień dobry!
Kurwa!
<laughs> Przeparkowałem ci motor.
Przeparkowałeś!
Teraz jest do góry nogami. Macie tu jakąś dynię? Dzięki. Proszę, proszę, wybuchnij, albo go kurwa, nie wiem, impulsem rozstać.
No kurwa, sorry.
O kurwa! Kurwa.
Jest tu chyba jeszcze jest funkcjonalne.
<laughs> Chyba jeszcze jest funkcjonalny.
<laughs> Się złożył. Nie na długo. Kurwa!
O kurwa.
<laughs> Świnia. Arka Gdynia.
A. Gotówka.
Kurwa. Kurwa. As. Ja pierdolę. <laughs>
O kurwa! <laughs> Co jest? Dlaczego bratem tak miota?
Ło.
<laughs> Mój motor.
<laughs> Skosiło go.
1000 RP. Kurwa.
Kurwa. Pło! <laughs> Co to kurwa za sarkofag?
Bardzo dobry pomysł, żeby dostawać zdrowy i pancerz.
Zdrowy pancerz, jak miło. Kurwa.
Jestem kotem!
Dźwięk.
Mogę się podrapać.
<laughs> Nie, proszę, nie. Nie, błagam.
<laughs> Zagryzę cię. O!
O kurwa!
Nie! Vinewood Hills to rejon, który sam w sobie zabrał nam 2 godziny życia. Tutaj każda dynia była wyzwaniem. Nie tylko aby się do niej dostać, ale i to, co mogło nas z nich czekać. Kurwa mać. The fuck.
Kor, kok. Kill her.
Jestem kurczakiem ludobójcą.
Oj, coś z nim stało.
<laughs> Piję jej krew. Udaję. Tu ktoś wybuchł na pewno. Matę specjalnie wystawił.
Tak.
I teraz pewnie ja wybuchnę, bo to jest oczywiście mata za arcade.
Halo, proszę zbierać to, a nie ściągać jakiś.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Ale lądowanie. Po tak długim czasie musieliśmy zrobić sobie przerwę, bo nasze zmęczenie dawało już o sobie znać. Na przerwie doszliśmy do jednego wniosku. Najwyraźniej lubimy cierpieć.
Zostałeś? No podnieś do chuja.
Wybuchniesz. Uwaga, wybuchniesz. Wybuchniesz. Koniec challenge'u. Jak to?
Jakiemuś menu.
Jak to? Nie wiedziałem. Hajs.
Oh shit, mam fazę.
O kurwa. Ej.
Co?
Chyba się klon zrespił albo coś. Tego auta tutaj chyba nie było. <laughs> Kocie, zaraz się zabijesz. I spadł.
O kurwa!
<gasps> O! Czekaj, kurwa, nie ma. Nie zamknąłeś drzwi w moim aucie. <laughs>
A ty też. Uj.
No to fuck you.
O kurwa.
Jak na pogrzebie. Dobra, ostatnia dynia. Tą dynią kończymy.
Ura!
Jej. O, dostałem pieniądze.